Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Kick Off i zapraszam na vlog poświęcony drużynie, o której ostatnio jest głośno na Wyspach. Nie ma się co dziwić, bardzo mieszają chłopaki w Premier League, mają młodego, niezwykle zdolnego, przebojowego szkoleniowca, który natchnął ich do pięknej gry. Rzecz jasna, mówię tutaj o bandzie Andoniego Iraoli, czyli Bournemouth, malutki klub z południa Anglii, który już kiedyś, chciałem powiedzieć, święcił swoje triumfy, no ale takim triumfem oczywiście był marsz z League Two pod wodzą Eddiego Howe'a aż do angielskiej elity i to na pewno można nazwać triumfem. Natomiast zauroczył nas taką, powiedziałbym, atmosferą małego klubu, który zrobił duże rzeczy, który dostał się na bal, trochę jak Kopciuszek, na tych salonach zaprezentował się z dobrej strony, zagrał sporo bardzo ciekawych, dobrych meczów i wypromował kilku świetnych piłkarzy, o tym jeszcze będę mówił w dalszej części tego vloga. Natomiast dzisiaj jesteśmy świeżo po zwycięstwie Bournemouth nad Newcastle United aż cztery do jednego na Saint James's Park i nawet jeśli weźmiemy sobie pod uwagę okoliczności ostatnich tygodni, bo przecież gdybyśmy taką tabelę sporządzili w Premier League od końca listopada, to te dwa zespoły akurat znajdowały się w świetnej dyspozycji. Wystarczy powiedzieć, że punktowały lepiej niż Liverpool w tym okresie. Byłyby w takiej tabeli. Gdyby Premier League wystartowała pierwszego grudnia, to byłyby w tabeli nad Liverpoolem, no ale Premier League trwa dłużej i mimo że trwa długo, mimo że już jesteśmy poza półmetkiem rozgrywek, to Bournemouth jest z realnymi szansami, tak, tak, proszę się nie pukać w głowę, nawet na Ligę Mistrzów. Zresztą piłkarze z Justinem Kluivertem na czele, bohaterem tego ostatniego zwycięskiego wyjazdu do Newcastle, pytani o te europejskie puchary, mówią, my gramy po prostu swoje. Chcemy grać odważną piłkę, chcemy grać piłkę z polotem, chcemy grać futbol ofensywny, taki też zaprezentowali w Newcastle. Mieli więcej kontaktów z piłką w polu karnym niż gospodarze, oddali dziewiętnaście strzałów, z czego dziesięć celnych, zdobyli cztery bramki. W pełni zasłużenie grali od początku do końca jako zespół lepszy w tym spotkaniu. No i zaskoczyli gospodarzy, którzy jednak mimo wszystko byli faworytem tego spotkania. To już dziesięć spotkań Bournemouth w rozgrywkach Premier League bez porażki, także naprawdę fantastyczna seria Andoniego Iraoli i jego zawodników. Nie ma się co dziwić, że coraz częściej mówimy o nich jako takiej nowej, nowej fali, nowej sile i sensacji tego sezonu. Ja sobie przygotowałem tutaj troszeczkę liczb, na których będę operował. Oni oczywiście są drużyną, która bardzo dobrze czuje się w takich meczach, w których strzela gola jako pierwsza, ale właśnie niekoniecznie, bo pokazują ten charakter także w końcówkach. W doliczonym czasie gry zdobyli dwie bramki na Saint James's Park. Okazało się, że to są już gole numer sześć i siedem w tym sezonie, kiedy właśnie powyżej dziewięćdziesiątej minuty ekipa Andoniego Iraoli zdobywa bramki i to też jest bardzo chwalebne, bo grają z charakterem do końca, natomiast mają bardzo dobry wynik, jeśli chodzi o strzelanie goli jako pierwsi. Mówił też o tym Justin Kluivert w mixzonie po meczu, że my bardzo dobrze, my bardzo lubimy dobrze wejść w mecz, bo jak dobrze wejdziemy w mecz, jak to my napoczniemy rywala, to rywal zaczyna mieć z nami problem. I to spotkanie z Newcastle od początku do końca bardzo dobrze nam się układało. Faktem jest, że te statystyki, zaraz na nie zerknę i Wam je przytoczę, są naprawdę niezłe, bo już w poprzednim sezonie Andoni Iraola zbudował drużynę, która osiągnęła swój najlepszy wynik punktowy w tej najwyższej klasie rozgrywkowej i dzięki temu był nominowany nawet do miana menedżera roku. Przegrał ostatecznie tę rywalizację z Pepem Guardiolą, ale mnie to przypomina to podnoszenie sobie pułapu w takim klubie, na który nikt nie liczy. Mnie to przypomina jego pracę w Rayo Vallecano, bo tam było podobnie. No później trafił na Vitality Stadium, trafił na południe Anglii, w dużej mierze za sprawą Richarda Hughesa, bo też warto wspomnieć o tym, kto budował podwaliny pod ten sukces. Richard, Richard Hughes, który jako dyrektor sportowy przeniósł się ostatecznie do Liverpoolu, ale zostawił po sobie bardzo dużo dobrego. Richard Hughes, oczywiście w Bournemouth. Richard Hughes to, to były piłkarz tego klubu, były piłkarz Bournemouth, podobnie zresztą jak Simon Francis, który, który to jest znany Wam pewnie z boiska właśnie w tej koszulce charakterystycznej w czerwono-czarne pasy, więc widać, że to jest też taki klub, który bierze swoich byłych piłkarzy do staffu, później daje im możliwości awansu, bo przecież ten Richard Hughes nie od razu został dyrektorem sportowym, na początku gdzieś tam sobie pracował na zapleczu. No później zobaczono, że ma dobre kontakty, że mm, mówi biegle w trzech językach, że ma dobre kontakty w Serie A, że ma dobre kontakty we Francji. To też mu pomaga ściągać piłkarzy bardzo ciekawych. Zresztą te transfery, których poza Iraolą, no bo on jest kluczowy dzisiaj dla Bournemouth, te transfery, których Richard Hughes dokonywał jako dyrektor sportowy, robią wrażenie, bo tam między innymi Dominic Solanke, czy Callum Wilson, czy Aaron Ramsdale, to są takie nazwiska, które zna każdy kibic Premier League, więc jestem ciekaw, jak teraz ta praca Richarda Hughesa będzie kontynuowana, ale nawet jak robię live'y, to na czacie bardzo często nazwisko Hughesa właśnie się pojawia. Hughes ma teraz inne zmartwienia na głowie, bo właściwie to zmartwienie już trwa od jakiegoś czasu. To są nowe kontrakty Trenta Alexandra-Arnolda, Mohameda Salaha i Virgila van Dijk'a, ale o Liverpoolu tutaj ani słowa. Także mimo wszystko ta wygrana wysoka z Newcastle United jest niespodzianką i jest też sygnałem do tego, co Bournemouth potrafi zrobić, bo dzisiaj Andoni Iraola zbudował drużynę, której boi się każdy zespół w Premier League, tak jak napisałem w tytule tego vloga.
Za chwilkę przekonamy się, bo bardzo ciekawe mecze przed The Cherries. Zetrą się z Nottingham Forest, czyli jedną z wiodących sił Premier League w tym sezonie. Zetrą się także z Liverpoolem, a więc mogą mieć realny wpływ nie tylko na swój los i na to, gdzie skończą ten sezon, ale też na los na przykład Mistrzostwa Anglii. Skąd się wziął ten sukces? Jakie są czynniki składowe sukcesu Andoniego Iraoli w tym sezonie? Postanowiłem się nad tym pochylić, no bo trudno nie rozmawiać o zespole, który ma za swoimi plecami takie firmy jak Manchester City, Aston Villa, Manchester United, Tottenham. Naprawdę to robi wrażenie. Tych trzydzieści siedem punktów po dwudziestu dwóch kolejkach to już nam wskazuje na to, że będziemy świadkami lepszego wyniku niż w poprzednim sezonie. Ten klubowy rekord zostanie pobity. Do tego te cztery gole strzelone Newcastle sprawiają, że mają już łącznie trzydzieści sześć trafień, także naprawdę to jest, był, był kiedyś taki film, jak kozacy w piłkę grali i naprawdę, naprawdę to jest dobre nawiązanie do tego tytułu. Ja sobie wypisałem te elementy składowe. Jednym z nich jest dywersyfikacja. Bournemouth to jest ciekawy zespół, bo po pierwsze nie opiera się na jednej gwieździe. To jest zespół, w którym gola potrafi strzelić i Evanilson, i Lewis Cook. To jest zespół, w którym tych nazwisk, nazwisk strzelców jest już kilkanaście, dwanaście bodaj, o ile dobrze pamiętam. To jest zespół, w którym rezerwowi odgrywają kluczowe role, bo ci, którzy wchodzą z ławki, dają coś ekstra. My często ostatnio mówiliśmy o dobrych zmianach dokonywanych przez Arne Slota, choćby wpuszczenie ostatnio Darwina Nuneza, który zdobył dwie bramki dla Liverpoolu na Brentford w doliczonym czasie gry, ale właśnie Andoni Iraola to jest taki człowiek, który tutaj ma nosa do, do tego, kogo wpuścić na boisko i już takich jedenaście e, przypadków. Tych, tych dwanaście różnych nazwisk strzelców dla Bournemouth to jest jedna z najwyższych liczb w lidze, a między innymi e, obok Arsenalu e, i chyba Brighton, e, o ile się nie mylę. Więc jakby koncentracja plus ta dywersyfikacja, jak, jak ją sobie roboczo nazwałem, to są dwa bardzo duże atuty Bournemouth. Koncentracja oczywiście dlatego, że oni nie wypuszczają zwycięstw z rąk zazwyczaj, ale też potrafią odrabiać straty. To nie jest tak, że drużyna Andoniego Iraoli traci bramki, przegrywa i, i nagle traci rozum, nie wie, co ma dalej zrobić, jest już zraniona i łatwo ją zniszczyć. Oni akurat są zespołem, który podnosi się też z kolan, takich jedenaście punktów wyszarpali, więc w zależności od tego, jak się mecz układa, potrafią reagować. No skuteczność. Skuteczność, te, te gole są dla nich naturalnym dobrem. W ostatnich piętnastu meczach tylko raz nie zdobyli bramki, więc te gole przychodzą w naturalny sposób. Tak jak mówiłem wcześniej, bramek jest już trzydzieści sześć zdobytych w tym sezonie. Co więcej, mieli mnóstwo pecha, bo oni są w czołówce tych drużyn, które akurat w tym sezonie obijają słupki i poprzeczki bramek rywali, więc Do tego mówiłem też o tych golach rezerwowych. To wszystko składa się na taką fajną całość, że to jest drużyna, która gra z dobrą energią, rezerwowi czują się potrzebni, nikt nie jest gwiazdą wiodącą, która mówi grajcie wszystkie piłki do mnie, ja to, ja to załatwię. No i ten charakter, który objawia się choćby w końcówkach spotkań, kiedy trzeba jeszcze dokręcić śrubę, nie tylko w meczu, w którym gonisz wynik, ale też w takim meczu, w którym, w którym musisz po prostu dobić przeciwnika, tak jak zrobili to z Newcastle, to, to jest to na pewno coś, co Iraola zaszczepił w swoich piłkarzach. Oglądałem wywiad z nim po meczu w Newcastle i widziałem, jak ten człowiek jest uradowany, jaką wielką frajdę mu to sprawia, jak on się cieszy z tego, że oni się tak bawią piłką na salonach, że ci jego chłopcy, ta jego ekipa gra po prostu futbol, który mm, zachwyca dzisiaj wszystkich ekspertów w Anglii, ale też gra futbol, który przekłada się realnie na, na wydarzenia boiskowe, na to, że jego piłkarze rozumieją, o co chodzi w tej strategii, że czasami to jest bardzo prosta piłka, nie wymagająca jakiegoś wielkiego, mm, skomplikowanego myślenia, a, ale całą tę jego filozofię piłkarze przy, przyjęli na klatę, wgrali sobie na dyski twarde do swoich głów i dzisiaj skrzętnie to realizują mecz po meczu. Słuchajcie, no nie przegrać dziesięciu meczów z rzędu w Premier League to jest naprawdę duże osiągnięcie. Takimi rzeczami mogą się poszczycić. Gdyby to była seria przypisana do City czy Liverpoolu, czy do Arsenalu, mówilibyśmy o, o tym, że to jest naprawdę znakomita praca wykonana przez trenera i piłkarzy, więc ja sobie myślę tak, że odnośnie tych marzeń o europejskich pucharach, jeśli piłkarze zbudowali w, taką grupę fajnych ludzi, którzy dobrze ze sobą żyją na boisku, poza boiskiem, lubią się w tej szatni. Jeśli mają trenera, który mówi o nich po meczu, ja jestem zachwycony tym, jak oni realizują założenia taktyczne. Oni wręcz fruwają, użył takiego określenia. No to mm, nie masz się czego obawiać. Nawet jak dzisiaj Bournemouth, atutem dużym tego zespołu jest to, że on nie ma nic do stracenia. Nawet jeśli wyjdzie na, na Nottingham Forest, czy wyjdzie na Liverpool, nie muszą się absolutnie bać. Myślę, że ta demonstracja siły na boisku Newcastle United to jest coś, co może lekko wystraszyć i Nuno Espirito Santo, i Arne Slota. Mnie się bardzo podoba sposób zarządzania zespołem przez Iraola i też lubię takie historie nieoczywiste. Mamy młodego trenera, który ma czterdzieści dwa lata. Mamy pewnego rodzaju progres, bo najpierw są czterdzieści, jest czterdzieści osiem punktów zdobytych w poprzednim sezonie. Ten sezon już się kroi jako, jako lepszy od poprzedniego, więc tu jest taka ciekawostka, którą chciałbym Wam zaprezentować na sam koniec. Rayo, które prowadził Iraola w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim, W La Lidze przeciwko tej czołowej piątce potrafiło wywalczyć aż czternaście punktów. To był specjalista od grania z dużymi rywalami. Potrafił punktować i na Realu, w meczach z Realem i w meczach z Barceloną, także jest to człowiek, który zna się na swojej robocie. Trochę bym powiedział, że to jest taki nowy, czy lepszy to czas pokaże, Unai Emery, bo jednak Unai Emery ma parę trofeów w kieszeni, ale myślę sobie, że fajnie, że taki trener trafia do takiego klubu i oby został w Bournemouth jak najdłużej, wykonywał tę robotę znakomicie, żeby z Bournemouth, nie wiem, zakwalifikował się do europejskich pucharów. Lubimy taki powiew świeżości, takie historie. Boję się natomiast, że za chwilkę ktoś Iraolę wyciągnie i różnie mogą się te jego losy potoczyć. Natomiast no ja, e, ja widzę zespół, który uwierzył w siebie. Oni ostatni raz taką serię zwycięstwa mieli przed kilkoma laty, ale w Championship, a Premier League to jest zupełnie inny poziom, więc widać, że ta robota, która tam została przez ostatnich kilkanaście miesięcy wykonana, to już nie jest przypadek. Dajcie znać, co sądzicie na temat Bournemouth. Czy wierzycie w to, że oni zagrają w europejskich pucharach? Może w Lidze Mistrzów. Może w Lidze Mistrzów yy, nawet wyląduje ta drużyna. Któż to wie? I zostawcie oczywiście kciuka w górę i subskrybujcie kanał Kick Off, bo tutaj będą się pojawiać różnego rodzaju produkcje, live'y, vlogi, takie jak ten. Ja e, mega trzymam kciuki za Bournemouth, bo ta historia awansu od League Two do Premier League za kadencji Eddiego Howe'a skradła e, po prostu moje serce. Odmeldowuję się, strzała, życzę miłej niedzieli, cześć.